Tak to wygląda, kochani. To jest moja zbroja. Wybudowaliśmy to miejsce specjalnie na tą okazję. To jest, kochani, moja zbroja. Tak wygląda. Jeżeli w nią wejdę, będę miał około minuty, żeby wejść, żeby po prostu to się zapadło w dół. Wtedy będę musiał wykonać tą misję. Trzymajcie się.
To da.
Trzymaj się również.
Ech. Dobra, jestem gotowy.
Będzie
Na razie,
Papa,
dobrze,
Lufer.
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 Ty się trzymać.
Pa. Będzie dobrze.
Trzymaj się.
O Jezu, zaraz zginę. Dzisiaj to wy decydujecie o ilości łapek w górę. Każdy, kto kocha tą serię, niech doceni nasze starania. Jest to ostatni odcinek z Minecraft Dino! Hej, witajcie, ja jestem Lufer i jest to kolejny odcinek i zarazem ostatni z Minecraft Dino! Kochani, tak, jest to ostatni odcinek Minecraft Dino. Najważniejsze jest to, póki jeszcze jesteście, żebyście obejrzeli do samego końca, żebyście wiedzieli, jakie wątki zostały zakończone, a niektóre rozpoczęte. No właśnie, o co teraz chodzi? O to, kochani, chodzi, żebyście obejrzeli film do samego końca uważnie i żebyście wytrzymali, ponieważ naprawdę ten odcinek wam się spodoba, wielu z was będzie uradowanych, więc najważniejsze jest to, żeby ci wierni widzowie, którzy oglądali zawsze Minecraft Dino, zostawili łapkę w górę, bo to wy dzisiaj decydujecie o tym. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, dlaczego kochaliście tą serię. Najważniejsze jest to, powtarzam, obejrzyjcie do samego końca, bo będziecie naprawdę, naprawdę zaskoczeni. Ja wam nie będę przedłużał. Dziękuję wam za ten sezon. Jesteście najlepszą widownią na całym świecie. Oglądajcie do samego końca. Życzę wam miłego oglądania i buja. Hej, witajcie. Ja jestem Lufer. Nie mogę spać.
Hej, witajcie. To jest ostatni odcinek z Minecraft Dino. Dzień dobry, kochani. To już dzisiaj, już dosłownie za chwilę. Obudziłem się, jest, jest ranek tak naprawdę. Wiem to, bo, bo już kilka razy próbowałem zasnąć i po prostu już widziałem, że słońce wschodzi. Dzisiaj jest ostatni odcinek z Minecraft Dino. I jak, kochani, widzicie, jesteśmy już na miejscu, gdzie, gdzie już wszystko gra, działa. Byliśmy kilka dni temu podczas tego ataku. Kilka dni temu właśnie, dla was to było kilka tygodni, a jest to kilka dni. Było, było wielkie trzęsienie, no i spędziliśmy tam na dole dużo, dużo czasu. Ale już jesteśmy, kochani, budo- gotowi, kochani. Stworzyliśmy zbroję, w której się poświęcę. Tak. Martyna non stop płacze, chłop, chłopa, chłopacy są no po prostu w złym... Wiem, że mówi się chłopaki, ale chłopacy są w złym stanie, ciągle są smutni. Todat cały czas narzeka, że, że, to, że to ja, bo nie mam włosów na klacie. Napiszcie komentarz. To koniec Minecraft Dino. To oczywiście przypnie wam serducho i zostawcie w tym momencie łapkę w górę. Dzisiaj nie ma progu łapkowego od, od dzisiaj. Dzisiaj to od was zależy, ile będzie łapek w górę. Zmotywujcie się i niech każdy z was, każdy kto z was, który lubił serię Minecraft Dino, zostawi łapkę w górę. To wy decydujecie, ile będzie. Dacie radę wszyscy zostawić teraz, to po prostu będę wdzięczny. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona i zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj niestety już teorii nie będzie. Teorie, które już były, to już były ostatnie teorie po prostu, kochani, na Minecraft Dino w naszym świecie, więc mam nadzieję, że, że ci, którzy pisali, chociaż raz byli. Dziękuję Kacpasowi, który robił najlepsze teorie. No i co? Będę musiał ich teraz obudzić, bo i tak i tak zaraz Todat wstanie i nas rypnie tym, tym. Ja nie jestem w sumie, kochani, smutny, bo robię to dla swoich przyjaciół. Poświęcam się dla nich, robię to dla nich. Niestety jest to podróż w jedną stronę. Martyna ciągle mówi w płaczu, że, że dam radę stamtąd uciec. No i cały obsydian, który zebraliśmy, poszedł na tamtą zbroję, którą zaraz zobaczycie. Todat, wstawaj. Todat.
Co ty chcieć?
Ra- ranek już jest, wstawaj. Wstawaj. Wstawaj.
Co ty chcieć? Wstawać wy!
A!
O.
O!
Ej.
O!
Hej, wstaj, wstawaj, wstawajcie powoli. To nie byłem ja, to nie byłem ja.
Eee.
Pierwszy raz w życiu wstałem przed nim.
O, o Jezu, ale jasno.
Ojejku. To już jest ranek?
No, to już jest ranek. Cześć, cześć Martyna.
Nie być noc.
Cześć.
Cześć.
Cześć, Blaszka.
Hej, hej, hej!
Cześć, cześć Smolaksiński.
No hej, hejka.
To jest, tak jak wam mówiłem, no dzisiaj nagrywam. Cześć Puchacz, cześć Puchacinio, cześć, cześć Puchacinio. To jest, kochani, ostatni odcinek z Minecraft Dino.
Ej, no Martyna!
Nie mów tych słów.
Martyna, nie płacz! Ej.
Samica nie płakać.
Ale <laughs> ja, ja nie chcę, żebyś się poświęcał, rozumiesz?
Będzie dobrze, będzie dobrze. Ale no niestety muszę, niestety muszę. Martyna, nie płacz, spokojnie, będzie dobrze.
To dat.
I co być?
Nie mogę pójść ja w tej zbroi.
A może albo ja?
E, wy nie móc,
Nie!
Nie możecie.
bo, bo, bo duper dać mało obsydian i my zrobić wąska klata i tylko duper się mieścić.
No ktokolwiek inny niż on. Eee, Ale może jakoś bym się wcisnął cokolwiek.
Je.
On być głupi.
Słuchajcie, rozmawialiśmy już tyle godzin o tym.
Nie.
To jest podróż w jedną stronę, to jest zbroja dostosowana tylko dla mnie.
A jesteś pewien, że nie chcesz zmienić zdania?
Na pewno nie chcę zmienić zdania, to jak, jeżeli tego nie zrobię, to i tak wszyscy umrzemy.
My moc wysłać sowa.
Nie, nie wyślemy sowy.
Sowa się zmieścić.
Nie, Jezu. Nie, zostaw sowę w spokoju.
Duper być głupi.
Ja to zrobię, okej?
Nie być okej.
A, ani trochę.
Tadat ma rację.
Słuchajcie, jeżeli, jeżeli to zrobi, jeżeli ja to zrobię, będziecie mogli uciec stąd. Będziecie mogli dalej kontynuować życie tutaj, żeby pójść do miejsca, gdzie się teleportujecie do swoich czasów.
Co z tego, jeżeli ciebie nie będzie?
Ty być głupi.
Jeżeli ja się poświęcę, to wy będziecie mogli żyć normalnie, wrócić do swoich czasów za pół roku, za rok, jak zdobycie, zdobycie wszystkie dinozaury, będziecie mogli wrócić do swoich czasów. Wy nie marzycie o tym?
A to ty jednak byłeś naszym dowódcą. Bez ciebie to nie będzie to samo.
No i...
Czemu sami zakłamać? To dat być szef.
Właśnie, to dat, bo on miał największą wiedzę.
No, no i był większy.
No jasne, jasne, a jak doszło to do czego, jak doszło to do czego, to, ja, to mnie się słuchaliście.
A duper nie mieć włos na klata.
Ja chcę, żeby to był mój wspaniały ostatni dzień i chcę pójść na zewnątrz, żeby pożegnać się z dinozaurami, okej?
No dobrze.
Okej.
Mogę?
Tak.
Dobra, to chodźcie. Napiszcie, kochani, komentarz, pożegnanie Lufra, to przypnie wam oczywiście serducho. Dokładnie tak, napiszcie. To nie, nie, nie bądźcie smutni, kochani. To, że to jest ostatni odcinek, to nie znaczy, że musicie być smutni. Ech, ostatni raz zobaczę dinozaury, stworzenia, których nigdy nie powinienem zobaczyć w życiu, kochani. Naprawdę nigdy nie powinienem w życiu zobaczyć. Będę tęsknił za tym miejscem.
Duper być ślepy?
Co?
Bo jak duper nie widzieć, to duper być ślepy.
Ale ja nigdy w życiu swoim nie powinienem zobaczyć. Ja przecież mieszkałem w dwa tysiące dziewiętnastym.
Czy
Mieszkałem. Tam nie ma dinozaurów, to dat.
w duper czas być wszyscy ślepi?
Tam nie ma dinozaurów. O jest. Papa Brachiosaurus. Mogę go pogłaskać, Blaszka? Blaszka!
No.
Jak dosięgniesz.
Jak dosięgniesz, dokładnie.
<laughs>
Papa Brachiosaurus, papa.
Drabiny nie mamy, niestety.
Ale tu rosłeś, jak on cię tuczy. Widzisz, jak on cię tuczy? Nie wolno, to trzeba...
On się sam tłucze, on sam do tych liści
Na siłowni.
Ale to i tak, to i tak lepiej, bo na początku Blaszka wszystkie dinozaury głodził.
się sięga.
No właśnie, wszystkie umierały z głodu. Dobra.
Czekaj, co?
Mój pierwszy dinuś, tak? To ty jesteś moim pierwszym dinusiem. No.
Jezu, jak mi ciebie szkoda będzie, jak sobie ten, będziesz żył beze mnie. No, będzie się, będzie się nim opiekować?
Będziemy, będziemy.
No.
To da nie obiecywać.
Ale w sumie nie musimy, bo i tak pewnie wrócisz, no jakoś ci się uda tam przeżyć.
Jak ja... Nie wrócę.
Ech.
Trzymaj się. O, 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 uspokój go, uspokój go.
O, spokojnie.
Trzymaj się.
Już.
Trzymaj się, spokojnie, spokojnie. Jeszcze pójdę do dinozaura, to dada. Tadat, mogę się, mogę dotknąć swojego dinozaura?
To da nie pozwalać.
No to dotknę. O Jezu. Trzymaj się, papa. Jezu, jakie one są wielkie. Trzymaj się, papa. O Jezu, jak ten tyranozaur urósł! Patrzcie na to!
Znowu?
Jest.
Smolaks, trzymaj go, bo on chce uciec. Smolaks.
Już biegnę.
Trzymaj go, bo on chce uciec.
A on nie ma za małej już tej klatki?
Nie, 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 on ucieknie. W sensie nie tyranozaur, ten, ten dinozaur twój!
A, co?
Który mój?
Ten twój pierwszy! Chodź tu.
A ten pierwszy, jejku.
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź. Zaraz wyjdzie, uwaga. Merda ogonem.
A, dopiero co tu byliśmy.
Nie, czekaj. Ej, ale jak ja mam teraz tu wejść?
To da nie wiedzieć.
O, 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 o.
Masz, masz, no.
O, dobra. Zamknij, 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 zamknij! Nie, nie, nie!
O, brawo.
Zamknij konia! Nie wolno uciekać, zły dinoś. Nie wolno. Dobra. Teraz ko koniugacja po, yy, pożegnana. Tam, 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 tam było dużo. Tam było dużo, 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 dużo. Opa, opa, tutaj był no, Smilodon, który niestety umarł z tęsknoty. O, ej, wolno rośnie ta twoja taka.
Bo być taka mała.
Bardzo wolno.
O.
Ale ona była mniejsza chyba.
Jaka?
No taka.
Taka.
Jaka?
Jaka?
No taka.
Jaka?
M- Mała.
<laughs>
No, nie, nie, żartowałem, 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 spokojnie.
O.
No.
Taka mała, taka mała, taka mała, okej? Okej? No taka mała sam kazałeś tak mówić!
Taka mała.
<laughs> To da lubić mięso.
No. Dobra, i ten twój dinoś, on nie odgryzie mi ręki, jak go się, no, dam mu ryb.
Nie, coś ty.
Nie, prędzej nogę.
Nie, tam coś, tylko odgryzie ci głowę.
No, może najwyżej głowę.
Nic takiego.
Ha. A, najwyżej głowę.
Oj, mój dinuś, moja płaszczka, mój dinuś malutki.
Żółw.
Ty byłeś tym ostatnim, wiesz? No, tym ostatnim byłeś. Nie! O Jezu, musisz to robić, zawsze to robisz. Denerwuje mnie to.
To dat.
Trzymaj się, papa.
Płaszczka.
Pierdzioszek, muszę pierdzioszka pożegnać. O, od razu mówię, że nie żegnam blaszki i ty, tego. Yy, nie wiem, jak on się nazywa.
E...
Tego
Aligatora?
Aligatora.
krokodyla, no.
Ale no, tego drugiego koło niego musisz pożegnać.
Ta, ta, to, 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 to.
Papa pierdzioszek, papa pierdzioszek, ty, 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 piernij chociaż raz.
<laughs> Na coś cisza.
Dawaj. No. O!
Zatwardzenie dos.
O!
O! No, pierdzioszek jest spoko. I teraz, kochani, mamuty, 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 mamuty. Maniusiek, maniusiek, maniek. Maniek!
Duper!
No.
Masło.
A tu nie było przypadkiem
Bramy.
ogrodzenia?
Chyba coś rozwalili.
Dobra.
O.
Chyba?
Co? Czemu on mu wchodzi w ty... Dobra, nie dokończę. Okej. Ej! Wiedziałem, że rozwalą!
I rozwaliły.
Co?
Nie!
O nie.
O.
O kurde.
O kurde! Nie wolno tak, nie wolno! Nie wolno. Mały mamutek, mały mamutek. Ja tutaj poprawię wam ogrodzenie. Opa. Odsuń się. Zły mamut. Opa. O tak, o. Dobra. Pyk. Nie wolno, nie wolno, zły mamut. No i tak, kochani, będę musiał się pożegnać. To co, lecimy już? Smolax, jesteś gotowy?
Już tak szybko?
No.
Nie chcę tak szybko, żebyś odchodził. Zważywszy na to, że tutaj nikogo nie ma, to chciałem ci powiedzieć, że byłeś moim najlepszym przyjacielem. Serio. Nigdy nie miałem takiego przyjaciela jak ty.
Dzięki, Smolax. Dzięki.
Ech. Stary, w ogóle zrobiłem dla ciebie taką butelkę z wodą, ale to nie jest zwykła butelka, bo dodałem do niej...
A wiesz, że nie mogę mieć butelki.
Co... Ale właśnie posłuchaj, to jest taka specjalna butelka, ona ma w sobie drobinki obsydianu, przez co ci się tam to ani nie rozpłynie, ani nic z niej nie wyleci.
Nie wyparuję? Na pewno?
Nie, nie wyparuje nic z niej.
Dobra. No jesteś tego pewien, tak?
Trzymaj ją. Tak, na dwieście procent możesz ją wziąć.
No dobra. Ech, dzięki, stary. Będę tęsknił.
Nie ma. Ja również.
Dobra, chodź. Nie bądź taki zły, spokojnie.
Tak.
Nie łam się, będzie dobrze, będzie dobrze. Niedługo wrócicie do swoich domów, więc zapomnisz o mnie szybko.
Ja nadal liczę, że ty też wrócisz i nie ma innej opcji.
Nie wrócę. Smolax, nie wrócę.
Nie, nie słucham, nie słucham.
Będę w kraterze lawy.
Zobaczymy, co się stanie.
Nic się nie stanie, ja będę musiał...
Prze- nie, zobaczymy po prostu.
Ech, Dobra, jeszcze tyranozaur, o, wodne, wodne tutaj, to, pa, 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 pa. To ten twój tyranozaur, on jest taki wielki, że on tylko może siedzieć. Wow!
Ej Jezu.
No, masakra. Dobra.
To jest ogromne.
Chodźcie już do środka! Ja jestem gotowy, a wy?
Y, Duper.
Nie.
To da mieć coś dla duper.
No.
Ty łapać. To być, to być i to być.
Ale już mam jeden kill off.
Nie starczyć duprowi jeden kilo.
No dobra. Okej, czyli moje zadanie. Zejść na dół, przekopać jeden tunel i wypuścić ogrom lawy i...
I duper pójść w górę.
Popro...
Albo w dół.
No nie pu...
Za zależy, czy być grzeczny.
No nie pój... No nie pójdę w górę, bo już zbroja nie będzie w stanie. Nie wytrzyma.
To ty pójść albo w górę, albo w górę.
Ale mu chodziło, że ten, że albo do nieba, albo do piekła chyba.
Albo w dół.
A, no tak, no. Raczej do, do nieba, bo byłem dobrym człowiekiem.
Tak mi się wydaje.
Dodax. Według Dodat, on pójść w dół.
To.
To da. Dobra, to idziemy zakładać zbroję, tak?
Nie ma chyba innego już.
Y, samica iść w przód.
Dobra.
Muszę.
To już mi się nie przyda, więc łap Martyna dinopedię. Już żadnego dinozaura nie spotkam.
Dziękuję.
No to idziemy, chodźcie.
Samica. Przód. P- później iść duper, bo nie mieć włos na klata, później iść sowa.
Tak to wygląda, kochani. To jest moja zbroja. Wybudowaliśmy to miejsce specjalnie na tą okazję, żebym nie musiał iść, słuchajcie, w górę. W sensie tam na, na samą górę, żeby nie iść, tylko żeby po prostu tutaj już w tą lawę zejść. To jest lawa ze zbiornika, tak samo tutaj, o, więc tak to wygląda. Tak to wygląda. Blaszka, yy, dzięki za, za super przygodę.
Nie dziękuję, jeszcze się zobaczymy, co nie?
Nie, nie, niestety się nie zobaczymy, Blaszka.
Nie, z- nie no, przecież na wojnie też niekiedy mówiliśmy się, że nie zobaczymy i też się widzieliśmy po tam trzech latach, miesiącach.
Blaszka, dziękuję ci za, za tę przygodę. Podat?
Dodat!
Miło było cię poznać, jesteś...
Duper, ty nie iść.
E, a teraz to ten, teraz to jakoś jesteś taki, taki, a czemu po mnie cisnąłeś, że nie mam włosów na klacie?
Bo ty nie mieć włos na klata, ty wysłać sowa.
Nie smutkuj, to da.
To, to da.
Napisz komentarz, smutne, smutna ekipa Minecraft Dino, to przypniemy oczywiście serducho.
Ty nie iść.
To da, nie smutkuj, będzie dobrze. Puchacz, Puchacinio. No, ty moje słodkości małe, trzymaj się, trzymaj się, Puchacz. Cześć Martyna, trzymaj się, było miło cię poznać, szkoda, że tak krótko. No,
Trzymaj się, Lufer, będę tęsknić.
dzięki. To co? Z Jasonem się, kochani, nie pożegnałem, bo krzyczał do mnie, że żebym, żebym po prostu odszedł od niego, że on nie, doda- nie, nie chce, nie chce tego słyszeć. I no, to co? Lecę.
No, niestety.
Nie wiem, co mam powiedzieć, dziwnie się czuję.
No, a my to nie.
Taką pustkę czuję, naprawdę chce mi się płakać, bo, bo was nie zobaczę. W sumie kocham was jak, jak rodzinę. I po prostu... No szkoda, że was już nie zobaczę. Chodźcie, chodźcie do mnie. Ach, będzie dobrze, będzie dobrze. Martyna, gotuj im, Blaszka, ty im nie gotuj. To da, to, to da, da,
Będę gotował, bo mogę, nikt mi nie zabroni.
to da, ty daj im spać.
To da.
Nie, nie budź ich tak rano jak, jak wcześniej.
<laughs> Ty żartować.
Ty Smolax, ty Smolax, nie pozwalaj Blaszce, w sensie nie pozwól, żeby stało się tak jak wcześniej, że tu będzie tak wszystko zalesione, okej?
Dobrze, zrozumiano.
Pomagajcie sobie, pomagajcie sobie, ty Martyna, naprawdę pilnuj ich, żeby, żeby nie było tak jak Wtedy, kiedy Smolak zostawię, Smolak zostawiłem z blaszką. Puchacz, popatrz na górę. Broń ich, okej? To jesteś ty najsilniejszy, okej? Znajdź sobie puchaczynkę, to trzymajcie się. No, puśćcie mnie. No.
Mm-mm.
No już!
Nie być.
No, błagam! Puśćcie! Mm, ach. Ach.
Eee.
Mm.
Mhm.
To powodzenia.
To da.
Będziemy tęsknić.
I z listy!
Jakie listy, Blaszka.
Jak na wojnie, gołębie.
To jest, kochani, moja zbroja. Tak wygląda. Jeżeli w nią wejdę, będę miał około minuty, żeby wejść, żeby po prostu to się zapadło w dół. I wtedy będę musiał wykonać tą misję. Trzymajcie się!
To da.
Trzymaj się również.
Ach. Dobra, jestem gotowy. Trzymajcie się. Do zobaczenia.
Będzie
Na razie,
Papa,
dobrze,
Będzie
Lufer.
duper!
Lufer.
pa!
Ty się trzymać.
Pa. Będzie dobrze.
Trzymaj się.
O Jezu, zaraz zginę. O. Dobra, odpalaj to dat.
To da!
Aaaa! Aaaa! No. Brak tlenu, brak tlenu, brak tlenu. Co jest? Co tu się dzieje? Korytarze są wykopane. Jak to? Jak to w ogóle możliwe? Co to? Co, co ja słyszę? Kim ty jesteś? Kto to? Jason? Nie. Co ty zrobiłeś? Nie.
Luferek, co ty tu robisz?
Co ty tu robisz?
Przecież, przecież ty tu zginiesz.
Coś ty zrobił. Przecież muszę cię uratować. Wstawaj.
Nic już mnie nie uratuje. Uciekaj stąd! Zostaw mnie! Nie rozumiesz?
Będzie dobrze, wstawaj. Pomogę ci. Korytarze są wykopane. Wystarczy, że tylko wstaniesz i popłyniemy do góry.
Wierzysz w przeznaczenie? Wierzysz czy nie?
Tak, wierzę. Ale no, błagam cię.
To moim właśnie było uratowanie was. Nie tylko was.
Jak to? Coś ty zrobił, Jason?
Ola... Ach, Ola... Żyje.
Co? Jak to? Jak to Ola żyje?
Śledziłem was od bardzo dawna. Myślałem, że to wy mnie tutaj przysłaliście. Że to wy tym wszystkim sterujecie. Śledziłem was, nawet gdy chcieliście uratować Smolaksa. I tam, wtedy, znalazłem ją. Całą zmarzniętą, ledwo żywą.
Dlaczego nie powiedziałeś?
Bo wam nie ufałem! Zostawiliście ją na pastwę losu samą!
Ale chcieliśmy ją uratować, to naprawdę!
To było trzeba spróbować! Przepraszam. Ja... Ja po prostu chciałem każdemu pomóc. Nie cierpię nienawiści. Chciałem, żeby wszyscy żyli w zgodzie. Dlatego bałem się wam zaufać i to powiedzieć.
Dlaczego? Ale dlaczego? Dlaczego?
A teraz, Lufer, zanim odejdę, obiecaj mi tą jedną rzecz. Obiecaj mi. Trzymaj się od Oli z daleka. Obiecaj mi to! Obiecaj!
Obiecuję. Obiecuję ci, że będę od nich z daleka. Obiecuję.
Żegnaj, Luferku.
Nie, nie, błagam, błagam. Zostań ze mną, zostań z... Błagam, nie, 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 błagam. Nie odchodź, Jason, proszę. Nie! Proszę cię, zostań. Zostań. Uratujemy cię. Będzie dobrze. To nie twoja wina. To wszystko moja wina. Jason. Przepraszam. Błagam, nie rób mi tego, zostań. Nie. Nie umieraj. Nie!
Todat. Todat. Hm? Todat? Todat! Duper? Duper, to być ty?
Nie, to niemożliwe. To niemożliwe. Jason. Jason.
Duper!
Halo! Pomocy! Wypuśćcie mnie stąd! Uduszę się! Halo! Halo! Proszę!